Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym programie Skala Zagrożenia. No, tutaj dzisiaj pojawiają się ważkie tematy, które dotyczą naszego kraju i jego przyszłości. Pierwszym obszarem, taki bardziej wewnętrzno-europejski obszar, również związany z Polską, jej historią, jest to kwestia stosunków z Niemcami w kontekście żądań Polski wyrażanych przez prezydenta Nawrockiego odnośnie reparacji wojennej lub też zadośćuczynienia, innymi słowy, za straty wojenne, które Polska poniosła w drugiej wojnie światowej z winy Niemiec.
Uwaga! Program może zawierać treści podnoszące ciśnienie. Zadbaj o swoje zdrowie i kup ciśnieniomierz TECH-MED. Wpisz kod F M C dwadzieścia siedem News i zgarnij dziesięć procent rabatu na wszystkie produkty medyczne TECH-MED.
Budujesz i sprzedajesz? Ekskluzywnie, komercyjnie, inwestycyjnie? Pokaż swoją ofertę na H M T V. Pierwsza telewizja o nieruchomościach.
Sprawa reparacji wojennych, jak Państwo wiecie, jest sprawą zakończoną od strony prawnej. Otóż Polska w pięćdziesiątym trzecim roku zrzekła się tych reparacji. Niemcy oświadczają, że nie mają żadnego obowiązku prawnego do spłacania reparacji na rzecz Polski. To jest sytuacja, która jest uznawana przez świat prawniczy w Polsce, jak i na Zachodzie. Nie ma tutaj większych różnic. Możemy ubolewać tylko, że tak się stało. Stało się, ponieważ Polska była krajem niesamodzielnym, uzależnionym od mocarstwa, od Rosji Sowieckiej i musiała wykonywać te rzeczy, które żądała Rosja. Tak się stało niestety i tu już można powiedzieć, używając kolokwializmu, się nie odstanie. Nasz prezydent Nawrocki w sposób niezwykle stanowczy w czasie uroczystości na Westerplatte zażądał jednak od Niemiec zadośćuczynienia za straty, które zostały spowodowane w imieniu Niemiec i na rzecz Niemiec.
Musimy w końcu załatwić kwestię reparacji od państwa niemieckiego, których jako prezydent Polski dla dobra wspólnego się jednoznacznie domagam.
Wcześniej, w ciągu kilku lat rządów Zjednoczonej Prawicy, Takie postulaty były wysuwane. One no, odnosiły się w dużym stopniu do przeszłości. Były pewnego rodzaju dramatycznym wezwaniem do rozwiązania pewnych zaistniałych problemów w stosunkach polsko-niemieckich, czego strona niemiecka nie podjęła. Po prostu zbyli to milczeniem oficjalnie, a nieoficjalnie w mediach, zwłaszcza w prasie niemieckiej, pojawiały się artykuły dość nieprzyjemne dla strony polskiej w tym kontekście. Aczkolwiek to powinno być odwrotnie. Raczej Niemcy powinni się wstydzić tego, co tam miało miejsce. Może pewne rzeczy wyjaśnię z racji takiej, że przez rok czasu pracowałem w środowisku niemieckim, wyższej klasy średniej, kiedy byłem menadżerem od bezpieczeństwa międzynarodowego koncernu Deutsche Telekom. Między innymi w tym czasie też prowadziliśmy rozmowy na tematy historyczne, również na tematy, które dzielą Polskę i Niemcy. Tutaj pojawia się obraz taki, że wszyscy Niemcy uważali, z którymi rozmawiałem, z tej wyższej klasy średniej, że problem stosunków polsko-niemieckich jest uregulowany, że te traktaty, zwłaszcza traktat zjednoczeniowy, reguluje te sprawy w sposób ostateczny i całkowity, że między Polską a Niemcami ich zdaniem nie ma już pola do jakichkolwiek roszczeń. Oczywiście oponowałem, bo rzeczywiście od strony prawnej my nie mamy prawa do żądania czegokolwiek od Niemców, również też z własnej winy, bo już w osiemdziesiątym dziewiątym i dziewięćdziesiątym roku, kiedy tworzył się rząd premiera Mazowieckiego, te sprawy powinny być podnoszone, powinny być stawiane na ostrzu noża, no ale byśmy, byliśmy w sytuacji państwa dopiero odbudowującego swoją suwerenność, niezwykle słabego i uwikłanego w najważniejsze rokowania, jakie wówczas miały miejsce, dotyczące najpierw kwestii naszego zadłużenia, a potem pojawiły się kwestie zjednoczenia Niemiec i rokowania dwa plus cztery. To były sprawy niezwykle ważne, więc o pewnych rzeczach wtedy myślano, ale no, były pewne blokady, które nie pozwalały tych rzeczy uregulować. Pewne sprawy powinny być stawiane, tak jak chciał tego pierwszy minister spraw zagranicznych suwerennej Polski, pan profesor Skubiszewski, który wielokrotnie mówił o polsko-niemieckiej wspólnocie interesów, świetnie znając się na sprawach historycznych i prawnych i wiedząc, że nasze roszczenia są niestety pozbawione możliwości prawnych realizowania ich. Ta polsko-niemiecka wspólnota interesów byłaby w jakimś stopniu oczywiście, bo nigdy żadne odszkodowanie nie zwróci pełnej wartości tego, co straciliśmy. To wiemy doskonale z własnego życia. I z drugiej strony pewnych kwestii, które dotyczą zwłaszcza strat ludzkich, krzywd, bólu, tragedii, które miały miejsce w czasie drugiej wojny światowej, się nie odwróci. Po prostu stało się i się nie odstanie. Pozostaje ból rodzin. No oczywiście żyją nadal ludzie, którzy pamiętają drugą wojnę światową. Żyją nadal ludzie, którzy ponieśli osobiste straty w tym okresie i te kwestie powinny być, przynajmniej w stosunku do żywiących jeszcze, przez Niemców jakoś uregulowane, ale to jakoś oznacza nierówne traktowanie. Ofiary żydowskie po drugiej wojnie światowej otrzymały bardzo godziwe odszkodowania ze strony niemieckiej, natomiast to, co zaproponowali Niemcy w stosunku do ofiar polskich, no, uwłacza godności i honorowi polskiemu. Stąd też rząd polski premiera Tuska, to było stosunkowo niedawno, odrzucił te propozycje niemieckie. Niemcy nie, nie przyszli z nową, poprawioną ofertą. To jest po prostu coś, co oni uważają, że to jest nieistotne. Nic bardziej błędnego, bo my sąsiadami z Niemcami pozostaniemy, niezależnie od tego, czy się to rządom niemieckim podoba, czy nie. Również i Niemcy zaczynają dostrzegać rosnącą rolę Polski. Są zdziwieni, że Polska się tak szybko rozwija, że jesteśmy zupełnie innym krajem niż to, co oni w swoich opowieściach i wyobrażeniach o Polsce mieli. Bo trzeba też powiedzieć, że obraz Polski i Polaków w Niemczech od co najmniej dwustu lat jest marny. To jest sytuacja związana z tym, że Polska była ograbiana przez państwa rozbiorowe. I też tu trzeba powiedzieć wyraźnie, że według najnowszych badań historycznych inicjatorem rozbiorów polskich były Prusy. My w Polsce cały czas uważaliśmy, że inicjatorem była Rosja carska z Katarzyną, ale nie. Dokumenty, które zostały wyciągnięte w, w ostatnich latach na światło dzienne, pokazały jednoznacznie, że to król pruski zabiegał o to, żeby rozgrabić Polskę, rozedrzeć ją na części. I tak się stało. To jest miara jego wielkiej skuteczności oczywiście. Zresztą z drugiej strony też i w jakimś sensie miara propagandy pruskiej, ponieważ do ostatniej chwili Rzeczpospolitej znaczna część polskich elit oczekiwana była, że Prusy będą nas pomagały, będą nam pomagały, będą wspierały, broniły Polski, kiedy już nie było nadziei. Okazało się, że tak naprawdę to Prusy były za tym, żeby Polskę dobić. Te czasy, kiedy Polska była biedna, kiedy Polacy jeździli na saksy do, do Niemiec, zresztą jeździli z najbiedniejszych rejonów Polski, między innymi ze wsi świętokrzyskiej, z której wywodzi się moja rodzina ze strony ojca, gdzie babcia jeszcze kiedy żyła, opowiadała mi o tym, że jeszcze w jej dzieciństwie i w młodości całe wsi jeździły tak na, na tak zwane saksy do Niemiec. I oni, tych, tych biednych wsi, często ludzie analfabeci, nie znający języków, no, znajdowali się tam w Niemczech i byli kierowani do pracy w gospodarstwach rolnych, w różnych pracach. No, to pokazywało, że, że Niemcy w jakimś sensie, wówczas już bogaty kraj, zamożny, no, górowały nad Polską i to poczucie wyższości, ten kompleks wyższości w stosunku do Polski utrwalił się w społeczeństwie niemieckim. Więc opowieści o polskich drogach czy o polskiej gospodarności, to słynne Polnische Wirtschaft, no, no to utkwiły głęboko. To, co w tej chwili mamy, to mamy sytuację taką, że jest pewnego rodzaju zaskoczenie, ale z drugiej strony niechęć do tego, żeby dostrzec, że Polska jest jednym z najważniejszych partnerów gospodarczych Niemiec. Oczywiście dla nas Niemcy są znacznie ważniejsi niż my dla Niemiec. To jest też fakt, o którym musimy sobie zdawać sprawę, bo nasz poziom zamożności, nasz rozwój gospodarczy jest kilkakrotnie niższy niż w stosunku do Niemiec. Niemcy to jest trzecia gospodarka świata z dochodem około siedmiu bilionów dolarów rocznie P K B. Polska no, w ostatnich tygodniach przekroczyła pierwszy bilion dolarów. No to pokazuje, jaka jest jeszcze droga przed nami i w którym miejscu my jesteśmy. Tak czy inaczej, z punktu widzenia narodu niemieckiego, e, zadośćuczynienie Polakom, uspokojenie tych relacji, tych lęków, niepokojów, tych trosk o przyszłość, ale jednocześnie i tego, co jest między nami najważniejsze, to jest rozliczenie się z przeszłości. Jest w ich najbardziej żywotnym interesie. I z drugiej strony też trzeba, zwłaszcza w tym bardzo rozchwianym świecie i z perspektywami nie najlepszymi, widzieć rolę Polski, ja patrzę tu z punktu widzenia niemieckiego w jakimś stopniu, jako bariery ochronnej dla Niemiec. Ja przypominam sobie nasze rozmowy w latach dziewięćdziesiątych, to było chyba w dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy odbywaliśmy wizytę z Urzędu Ochrony Państwa w służbach niemieckich i między innymi zostaliśmy przyjęci przez ministra Schmidbauera, to była prawa ręka kanclerza Kohla.
Szef delegacji, tutaj pan generał Czempiński, bardzo mocno zabiegał o to, by Niemcy wsparły Polskę w staraniach o członkostwo do NATO i do Unii Europejskiej. Więc kilkakrotnie nawracał w rozmowach ze Schmidbauerem do tego tematu, wracał i argumentował za tym, że to jest w interesie niemieckim. W końcu zirytowany Schmidbauer przerwał i mówi, tak, to jest w interesie niemieckim. I my będziemy zabiegali, może pan być bardzo spokojny, będziemy zabiegali o to, bo to jest w naszym narodowym niemieckim interesie. Nie państwowym, on wyraźnie mówił o narodowym niemieckim interesie. Czyli myślał szerzej i dalej, bo państwa są dzisiaj takie lub inne, natomiast naród zostaje. I on mówi, bo to jest w naszym narodowym niemieckim interesie, by Polska była naszym sojusznikiem w NATO, by była w Unii Europejskiej. I jeszcze dodał jedno, ale żadne inne państwo dalej na wschodzie, bo to jest już przeciwko naszemu narodowemu interesowi. Żadna Białoruś, żadna Ukraina. Taką tyradę nam wygłosił wtedy. I wydaje mi się, że to odzwierciedlało ówczesne poglądy niemieckie i też analizy ekspertów niemieckich. Jak również i dzisiaj pewne imponderabilia niemieckie nadal są ważne. Jest tutaj obszar do negocjacji z Niemcami, ponieważ uregulowanie stosunków polsko-niemieckich leży w interesie niemieckim, leży w interesie bezpieczeństwa Niemiec, racji stanu Niemiec. Więc myślę, że jest obszar. No więc wydaje mi się, że tutaj jeśli chodzi o prezydenta Nawrockiego, to albo jego otoczenie w jakimś stopniu, podniesienie tych spraw teraz jest na rzeczy. Rzeczywiście trzeba z Niemcami rozmawiać. Oczywiście takiego odszkodowania, tej rekompensaty, jaką wyliczył zespół naukowców. Zresztą dobrze, że to zrobiono wreszcie, że wreszcie obliczono straty polskie poniesione w stosunku w związku z działaniami niemieckimi, ale my tego nie odzyskamy, to nie, nie chodzi o to. Chodzi o myślenie na przyszłość. Myślenie o tym, żeby w przyszłości stosunku, stosunki polsko-niemieckie były korzystne bardziej dla narodu polskiego i korzystne również dla narodu niemieckiego. Bo taki jest czas historyczny i my możemy tu wiele rzeczy w tej chwili załatwić, a nie jest załatwiane. Niestety nie jest załatwiane z różnych względów, przede wszystkim w wyniku oporu niemieckiego. Co jest do załatwienia? Do załatwienia jest traktat o polsko-niemieckiej wspólnocie interesów. Ja tutaj wracam do tego hasła, które zgłosił kiedyś profesor Skubiszewski, bo wiedział o tym, że jakichś rozwiązań roszczeniowych nie będzie, że chodzi raczej o wskazanie na przyszłość, o wspólnocie interesów. W interesie niemieckim, bardzo bogatego kraju, jest wzmocnienie militarne Polski.
To jest sprawa oczywista. Tutaj w Wieluniu prezydent Nawrocki mówi o tym, że w tym obszarze ta współpraca, ta pomoc niemiecka byłaby bardzo dobra dla obu państw i obu narodów. Więc były tego typu już postulaty wcześniej, one jakoś nie były podejmowane przez, przez media polskie, przez media niemieckie. Jest to kwestia wsparcia rozbudowy polskich sił zbrojnych. Niemcy mają potężny przemysł zbrojeniowy, który nie inwestuje w Polsce. Doświadczenia z inwestycjami niemieckimi są marne. Myśmy nie zapraszali przemysłu niemieckiego do inwestowania w Polsce. Nie wiem dlaczego. Dalej na spotkaniu tym rządowym, dwóch rządów w Warszawie, kiedy wskazywano na drogę współpracy w przyszłości, to stosunkowo niedawno, jakieś dwa lata temu miało miejsce, kiedy to spotkanie zakończyło się dość niefortunnie zerwaniem wizyty kanclerza Scholza. On przerwał wizytę i wyjechał wcześniej z Polski, nie dokończając tej wizyty, więc ten temat jest nadal w zawieszeniu i z nowym kanclerzem być może warto ten temat znowu podjąć i przedyskutować sprawy, które się z tym wiążą. Inwestycje Niemców to są, jest to taki stary wybieg niemiecki. Jak kiedyś pamiętam, rozmawiano o, o kwestii e, tych rurociągów Nord Stream, to kanclerz Merkel ciągle opowiadała dyrdymały, że to są projekty prywatne, handlowe i rząd niemiecki nie ma nic do tego. Natomiast rzeczywistość jest taka, że w Niemczech, jeśli chodzi o główne gałęzie przemysłu, wpływy państwa są decydujące. Ja, jak wspomniałem, miałem okazję przez rok pracować w tym koncernie niemieckim Deutsche Telekom, tam T-Mobile, jak to inni mówią. Z polskiego T-Mobile'a byłem tam zabrany na to stanowisko międzynarodowego bezpieczeństwa menadżera. I w zarządzie Deutsche Telekom był, był wiceminister spraw wewnętrznych rządu federalnego Niemiec. W Deutsche Bahn to samo. Rheinmetall to samo. Tam są przedstawiciele rządu niemieckiego. Niemcy, nie wy, rząd niemiecki nie wypuszcza z rąk e, tych najważniejszych gałęzi przemysłu niemieckiego. Te sprywatyzowane wielkie koncerny no, mają wśród udziałowców fundusze emerytalne, kasy chorych, które są kierowane, nadzorowane przez, przez rząd niemiecki. Więc tych wpływów rządu na politykę poszczególnych koncernów jest, jest wiele. No, z drugiej strony są tutaj i negatywy, bo Deutsche Telekom i Bahn, czyli, czyli koleje niemieckie, cierpią na przerost zatrudnienia. No, jest zatrudnienie socjalne. Ludzi się zatrudnia, żeby nie było większego, dużego bezrobocia. No to jest tak. No, druga sprawa, Ogromna biurokracja, procedury, które hamują rozwój. No, ja sam to obserwowałem, że myśmy różne problemy, które były do rozwiązywania, załatwiali w kilka dni. W czasie, kiedy całe sztaby niemieckich pracowników pracowały nad tym przez, przez miesiąc, dwa. Więc to też pokazuje, że ta machina gospodarcza niemiecka jest niewydolna. Po prostu nie daje rady nadrobić tempa, którym ucieka im świat. Natomiast jest jedna z, z głównych przyczyn tego, co Niemcy mają w tej chwili, czyli cierpią na to, że gospodarka ich jest, przemysł ich w kryzysie. Tu jest sprawa oczywiście też i pewnej dynamiki rozwoju. Połączenie z dawnym N R D było impulsem prorozwojowym. Teraz pewnego rodzaju współpraca gospodarcza, głębsza współpraca gospodarcza z Polską mogłaby być tym impulsem rozwojowym. My inwestujemy w nasz przemysł obronny, korzystając na przykład z technologii koreańskich, z współpracy z przemysłem koreańskim, między innymi, a może i głównie dlatego, że Niemcy opierały się współpracować z Polską. Przecież Polska zgłaszała co najmniej trzykrotnie postulat, żeby uczestniczyć w projekcie wspólnego europejskiego czołgu. I trzy razy byliśmy z tego wypraszani. Czasem obcesowo. W rezultacie zwrócili się w stronę Korei i to całkiem sensowne było, ponieważ Koreańczycy dysponują technologiami, które często nie są wiele gorsze od technologii niemieckich. To jest przy, też i skutek tego, że mieliśmy z tym problemy. Niemiecki Rheinmetall inwestuje w produkcję amunicji, to już tylko zamknę temat amunicji, który to jest tak głośny w tej chwili w Polsce. Buduje fabrykę na Litwie, w Ukrainie, na Węgrzech. Teraz na dniach otwierają nową fabrykę amunicji w Bułgarii. W Polsce nie. Dlaczego? Zapytajmy się dlaczego. Jakoś się nikt w Polsce tym nie specjalnie trawi. Druga sprawa to jest kwestia obrony przeciwdronowej. Wiadomo jest, że najlepszą obroną przed dronami jest amunicja programowalna. My w Polsce mamy licencję na dwie armaty, które strzelają amunicją programowalną i to praktycznie rzecz biorąc tych licencji nie wykorzystujemy w tym celu. W dostatecznym stopniu, bo takie próby w tej chwili, jeśli chodzi o armatę K D A trzydzieści pięć milimetrów Oerlikona, który został wykupiony przez Rheinmetalla, jest własnością Rheinmetalla. Próbujemy. Peter Adwar coś takiego wymyślił jakoś, w jakiś sposób, coś gigantycznego. Natomiast Niemcy poszli inną drogą i wykorzystują amerykańską armatę Bushmaster trzydzieści milimetrów, dlatego że na transportery opancerzone ta armata K D O jest za ciężka, za wielka, więc używają tego, do tego celu transportery kołowe i wieżę, która jest odpowiednio lżejsza, jest w stanie przemieszczać się w sposób naturalny i za wojskami, które są gdzieś w polu i chronić żołnierzy przed dronami, strzelając do nich amunicją programowalną. Sterowane są te działka oczywiście radarami, które są jednocześnie zamontowane na tych transporterach. To jest coś, co jest oczywiste w tej chwili i to wynika z wojny między innymi w Ukrainie, że trzeba mieć taką broń. Co robią Niemcy? Budują fabrykę na Węgrzech. Taką fabrykę zbudowali na Węgrzech z wieżami Rheinmetalla opracowanego przez Rheinmetall. Tych wież wstępnie wojsko niemieckie zamówiło trzysta. No tak, nie budują tej fabryki w Polsce, nie zamawiają w Polsce. Coś jest nie tak. Coś jest nie tak. W interesie niemieckim jest wspieranie siły militarnej Polski. Dlaczego to nie robią? O co tu chodzi? Czy może przyczyna jest po naszej stronie? Czy też po stronie naszych polityków? Nie wiem tego, nie rozumiem. Jest y, takie w Piśmie Świętym sformułowanie: po uczynkach ich poznacie. No, obserwujemy po uczynkach, że niemiecki Rheinmetall jest wszędzie obecny, tylko nie w Polsce. Nie rozumiem tego. To jest też sprawa innych koncernów niemieckich, z którymi współpraca polskiego przemysłu obronnego przyniosłaby ogromne korzyści. Ale obawiam się, że najważniejszą sprawą jest kwestia braku tego traktatu podstawowego, który uregulowałby stosunki między Polską a Niemcami, bo rezerwę obserwujemy po stronie niemieckiej i rezerwę obserwujemy po stronie polskiej. Teraz powiem, co Niemcy myślą na ten temat więcej. Po pierwsze, uważają, że Polsce nie należą się żadne rekompensaty, ponieważ Niemcy straciły na rzecz Polski obszary ziem wschodnich, nazywane w Polsce ziemiami odzyskanymi i to w znacznym stopniu, o ile nie przeważa ich zdaniem, rekompensuje roszczenia Polski. Druga sprawa, Niemcy podnoszą też, że w ramach Unii Europejskiej są największym płatnikiem netto. I ta pomoc z Unii Europejskiej, którą my otrzymujemy, otrzymujemy pośrednio z Niemiec, bo Niemcy finansują różne projekty, które mają miejsce w Polsce. Oczywiście my możemy powiedzieć z naszej strony, że nie do końca jest to korzystne dla Polski, ponieważ Niemcy jednocześnie zarabiają znacznie więcej na dostępie do rynku polskiego. To każdy widzi na, na okrągłą siebie, bo widzimy różne sklepy niemieckie typu Lidl, Kaufmann i tak dalej. To są, to są rzeczy, które są dostrzegane. Na, tak to w życiu codziennym widzimy, ale to też dotyczy również całych gałęzi naszego przemysłu, co jest naturalne, ponieważ przemysł niemiecki jest bardzo dobrze rozwinięty i czerpiemy polski przemysł między innymi dlatego tak dobrze się rozwija, że czerpie głęboko z tych technologii niemieckich, które do nas dotarły, ze współpracy z przemysłem niemieckim.
My jesteśmy, no premier Morawiecki to podkreślał, że my jesteśmy dostarczycielem części, które, które są składane w Niemczech. No oczywiście to jest prawda, ale od czegoś trzeba zacząć. My jesteśmy państwem na dorobku. To czas jest, żeby to zmienić, ale tutaj jest też apel do polityków, żeby zaczęli z Niemcami na ten temat rozmawiać w sposób pozytywny, konstruktywny, skierowany ku przyszłości. No, jak będzie, zobaczymy. Dziękuję bardzo.